Dzień dobry, to ja Gabriel i w dzisiejszym odcinku pokażę wam kilka fajnych build hacków do Minecrafta. Jeśli docenicie moją pracę, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. No. Zacznijmy od takiego wielkiego buraka. Ten burak zmienił... To był trochę taki żart. Weźmiemy okorowane deski na... Nie, okorowany pień na murzyny. Doniczkę i sadzonkę na murzyny. Gdzie to była sadzonka? Sadzonka na murzyny. Więc bierzemy te wszystkie materiały. No i bierzemy się do roboty. Kładziemy o ten tutaj, ten blok z namorzyny, ten pień, taki z taką samą teksturą jak każdy. Kładziemy na niego doniczkę i do niej dajemy sadzonkę namorzyny. Prawda, że ten burak wielki nie wygląda pięknie na moim polu? Potem zajmiemy się przypiekanym mięsem. Do niego potrzebujemy piorunochronów. Piorunochronów potrzebujemy ogniska, bloku miedzi, oczywiście woskowanego. No i naszego mięsa, czyli pień namorzynowy. No i oczywiście to wszystko. Materiały budujemy o 3 tutaj do przodu. Tu odliczamy 1, stawiamy tu ognisko. Odliczamy znowu 1 i tutaj robimy taki sam słup. Kładziemy o tutaj w takiej oto pozycji pień namorzyny, no i oczywiście kładziemy piorunochrony z kulkami do bloków miedzi. Oto stworzyliśmy pieczące się mięso. A teraz pokażę wam, jak stworzyć takie oto mięso. Potrzebujemy pnia namorzyny i okorowanego pnia namorzyny, ogniska, jakiegoś budulca, I drewna. Robimy dowolną ścieżkę. Robimy coś takiego, co ja robię. Zrobiłem to za niski, po prostu podkopię. Tu. No i kładziemy ogniska. Następnie kładziemy tutaj płotki. No i wykładamy nasze mięso znowu zrobione z pnia. No i oczywiście kolejne pnie. Teraz będzie już ostatnia rzecz, czyli totem. Totem. Do totemu potrzebujemy następujących rzeczy. Bloku z kulku, takiego katalizatora, kulkowy katalizator, no i kulkowe wrzeszczydło, czy jak to tam się nazywa na Javie. No i nasz cenny item, który posiadamy. To będzie takie trochę trofeum. Kładziemy skulkowy katalizator. Na niego kulk. Ileś bloków chcemy. I skulkowy wrzeszczydło kładziemy. Jajo smoka lub inny cen rzecz. I takie balony. To ja postawię przy ziemi, bo mnie się nie chce już tak budować. Kładziemy coś takiego. No i oczywiście bierzemy żabie światło w dowolnym kolorze. No i jak widzicie, kładziemy je na to. Płoty wykładamy. No i coś takiego. I jeszcze ostatnie krzesło. Bierzemy dowolny blok. Tory.
Wagonik i jakieś drzwi namorzynowe lub świerkowe i płyty namorzynowe i zapadnie namorzynowe lub świerkowe. Kładziemy dowolny blok. Na niego wykładamy tory. Na niego wykładamy wagonik. O tych stronach wykładamy dwie klapy. Dwie klapy. I o tutaj jedne drzwi od środka. Niszczymy blok, zabieramy padnięte tory i możemy wsiąść do działającego krzesła. Jak widać w ekwipunku moja postać siedzi. Naprawdę fajny dodatek. I żegnam się z wami.